Czy bywa tak, że patrzysz w piękne niebieskie niebo i przed oczami widzisz jakieś linie, paski, kropki i inne dziwne kształty? A może budzisz się rano i masz to samo. Prócz obrazu przed oczami migają ci różnego rodzaju bezbarwne kształty, linie i kulki. To, co widzisz, to nic innego jak męty ciała szklistego. Niestety, w niektórych przypadkach jest to powód do obaw i znak dla ciebie, że powinieneś zacząć zmieniać pewne rzeczy w swoim życiu, bo twoje ciało za szybko się starzeje. Co mam na myśli? Zapraszam na dzisiejszy film. Męty w oku to drobne punkciki, nitki albo pajączki przesuwające się wraz z ruchem gałek ocznych. Skąd się one biorą w oku? Otóż powstają na skutek agregacji włókien kolagenowych wewnątrz oka. Drodzy widzowie, choć męty same w sobie nie są niebezpieczne, a jedynie mogą być dla nas irytujące, to niestety zdradzają jedną ważną rzecz o stanie naszego zdrowia, w zasadzie ciała. Zdradzają, że kolagen w naszym ciele podlega zbyt szybkiemu sieciowaniu, czyli niekorzystnemu zjawisku, które powoduje, że kolagen stopniowo przestaje pełnić swoje funkcje. Natomiast struktury, które ten kolagen buduje, stają się mniej elastyczne i szybciej się starzeją. Kolagen z kolei podlega zbyt szybkiemu sieciowaniu w naszym organizmie, kiedy w twoim ciele pojawia się zbyt silny stan zapalny, albo jeśli w twoim ciele brakuje wewnętrznych enzymów rozpuszczających zakrzepy, czy też zbite struktury kolagenu, albo też w momencie, kiedy twój bufor czy też ilość antyutleniaczy jest za mała. Gdy tak się stanie, włókna kolagenowe zaczynają się deformować, włókna zaczynają się grupować razem, co możemy w oczach zauważyć jako męty. Ale nie widzimy na przykład tego, że w tym samym czasie kolagen sieciuje się w naszych naczyniach krwionośnych, a to jest już objaw niebezpieczny. Co to oznacza dla zwykłego Kowalskiego? Otóż sieciowanie kolagenu na przykład w żyłach czy też w tętnicach powoduje, że są one mniej elastyczne, a tym samym niestety no, bardziej podatne na tworzenie tętniaków, żylaków, natomiast sieciowanie na przykład kolagenu w mózgu powoduje, że ten szybciej się starzeje. W zasadzie możemy powiedzieć, że nie ma części naszego ciała, która nie starzeje się szybciej, gdy sieciowanie kolagenu przyspiesza. Zatem, widząc męty w swoich oczach, po pierwsze powinieneś zadbać o ilość przeciwutleniaczy w swojej diecie, ewentualnie powinieneś poprawić produkcję swojego najważniejszego przeciwutleniacza, czyli glutationu, ale nie po to, żeby usunąć męty w oczach, ale po to, by chronić kolagen w całym swoim ciele. Bo męty to tylko znak, że pewne strefy twojego zdrowia nie domagają.
I właśnie na tym się dzisiaj skupimy. Dziś opowiem o tym, jak zapobiegać sieciowaniu się kolagenu oraz zbyt szybkiemu starzeniu się włókien kolagenowych. Tak, by zachować nie tylko młodszy wygląd skóry, by spowolnić powstawanie zmarszczek, ale także utrzymać w zdrowiu nasze naczynia krwionośne, tętnice i żyły. Natomiast pierwszym produktem, który pozwoli nam uzyskać ten efekt, jest ananas. Dosłownie jeden, dwa plasterki ananasa, świeżego ananasa oczywiście dziennie, albo też ekstrakt z ananasa, który zawiera w sobie substancję o nazwie bromelaina, to doskonały sposób na ochronę kolagenu w naszym ciele. Drodzy widzowie, bromelaina to jest mieszanina enzymów z ananasa. Jak może pomóc naszemu kolagenowi? Otóż w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Tajwanie przeprowadzono badanie naukowe. Wzięło w nim udział sto dziewięćdziesiąt osób. Tym osobom po obiedzie dawano dwa plasterki świeżego ananasa przez trzy miesiące. Po zakończeniu obserwacji stwierdzono wyraźne zmniejszenie liczby dokuczliwych mętów u dużej części badanych. Efekt był zależny od dawki ananasa. Im więcej go spożywano, tym większa była poprawa. Za ten efekt odpowiedzialna była bromelaina, która chroni nasz kolagen przed sieciowaniem oraz, co bardzo ważne, jak się zaraz Państwo przekonacie, częściowo także rozpuszcza usieciowany kolagen, ale także zakrzepy, o tym zaraz. I zanim do tego dojdę, zanim przejdziemy dalej, tutaj bardzo ważna uwaga dla osób chorych na cukrzycę. Na spożywanie większych ilości ananasa powinny uważać osoby z cukrzycą, ale także z insulinoopornością. Ananas bowiem jest owocem o dość wysokim indeksie glikemicznym i w tym samym badaniu, które przed chwilką Państwu cytowałem, naukowcy zaznaczyli, że większe ilości niż, niż trzy porcje ananasa na dzień no niestety mogą podnosić poziom glukozy we krwi i nie są wskazane dla osób z cukrzycą, a dla tych osób dedykowane są po prostu wyselekcjonowane, wyciągnięte z ananasa enzymy. Zatem osoby z cukrzycą, jeśli chcą wspomóc się w tym zakresie, to powinny posłużyć się bromelainą z ananasa w postaci na przykład suplementów diety, aby niepotrzebnie nie podnosić poziomu glukozy we krwi. A skoro już to wiemy, czyli skoro wiemy, że bromelaina rozpuszcza usieciowany kolagen, no to powinniśmy zatem oczekiwać, że prócz usunięcia mętów z naszych oczu, enzymy z ananasa powinny rozpuszczać skrzepy krwi, powinny pozytywnie wpływać na stan naszych tętnic i żył i na całe zdrowie sercowo-naczyniowe, no bo przecież na tym najbardziej nam zależy. I pytanie, czy tak się rzeczywiście dzieje? Czy bromelaina prócz rozpuszczania zbrylonego kolagenu w naszych oczach potrafi poradzić sobie ze skrzepami? Sprawdźmy to. W badaniu pod tytułem Zastosowanie bromelainy w chorobach układu sercowo-naczyniowego czytamy. Wyniki sugerują, że bromelainę możemy stosować w leczeniu ostrego zakrzepowego zapalenia żył, ponieważ zmniejsza ona agregację płytek krwi, ma działanie ochronne na serce, powoduje przebudowę ściany tętnicy wywołaną odrzuceniem, zapobiega agregacji płytek krwi wywołanej trombiną, a także zmniejsza tworzenie się zakrzepów.
Co prawda tych badań na ludziach jest mało, natomiast, no, drodzy Państwo, nie należy oczekiwać, że pojawią się nowe, gdyż, jak wiemy, bromelaina jest naturalną substancją, na którą nie da się nałożyć patentu, więc musimy bazować na tych badaniach, które są do tej pory. Natomiast naukowcy w powyższej pracy sami pisali, że ten obszar warto po prostu przebadać w dalszych badaniach u osób z chorobami sercowo-naczyniowymi. No dobrze, wiemy zatem, że substancje w ananasie rozpuszczają usieciowany kolagen. Działają zatem odmładzająco na nasz organizm. Wiemy także, że zapobiegają ostrej zakrzepicy, ponieważ rozpuszczają zakrzepy. Ale to nie wszystko. Bromelaina to także wspaniała substancja wspomagająca zdrowie naszych stawów. Z tych samych powodów co poprzednio, gdyż wspomaga odkładanie się prawidłowego kolagenu w stawach. W badaniu pod tytułem Bromelaina jako leczenie choroby zwyrodnieniowej stawów czytamy bowiem, że obecnie dostępne dane wskazują na potencjał bromelainy w leczeniu choroby zwyrodnieniowej stawów. Choć jak sami naukowcy zaznaczają, konieczne są dalsze badania, zanim będzie można wyciągnąć ostateczne wnioski. Tutaj tylko dopowiem, że w przypadku choroby zwyrodnieniowej stawów naukowcy dowiedli, że dawka dziewięćset czterdzieści pięć miligramów bromelainy na dobę jest dawką najskuteczniejszą i jak sami naukowcy wskazali, jest to substancja bezpieczna dla naszego zdrowia. Oczywiście pod warunkiem, że dana osoba nie ma uczulenia na składniki ananasa, a niestety takie osoby mogą się zdarzyć. Natomiast skoro jesteśmy przy chorobie stawów, to tutaj chciałbym zdradzić Państwu bardzo ważną tajemnicę, która uratuje zdrowie wielu z Państwa. Uratuje zdrowie, stawy i nerki. Co mam na myśli? Nie jest tajemnicą, że w chorobach stawów pacjenci często przyjmują leki przeciwbólowe, żeby normalnie funkcjonować. Leki te z kolei, na przykład diklofenak, niszczą nerki. I tutaj z pomocą może przyjść nam bromelaina, ale w odpowiednim połączeniu. Okazuje się bowiem, że bromelaina połączona z trypsyną oraz z rutyną działa tak samo przeciwzapalnie i tak samo przeciwbólowo jak diklofenak. Z tą różnicą, szanowni Państwo, że bromelaina połączona z tymi dwiema naturalnymi substancjami nie niszczy nerek jak diklofenak. W badaniu pod tytułem Właściwości i zastosowanie terapeutyczne bromelainy czytamy: połączenie bromelainy, trypsyny oraz rutyny porównano z diklofenakiem u stu trzech pacjentów z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego. Po sześciu tygodniach oba leczenia skutkowały znaczną i podobną redukcją bólu oraz stanu zapalnego. Niemniej ważną właściwością bromelainy, a w zasadzie unikalną i chyba rzadko spotykaną, jest zdolność do radzenia sobie z przewlekłym zapaleniem zatok. W przypadku przewlekłego zapalenia zatok tkanki, no, wnętrze naszego nosa, tak mówiąc najprościej, jest zablokowane przez dłuższy okres czasu z powodu obrzęku i gromadzenia się tam śluzu. I tutaj przypomnę, że zapalenie zatok uważa się za przewlekłe po co najmniej dwunastu tygodniach takich objawów.
Szacuje się, że około dwa miliony Polaków cierpi na jakiś rodzaj zapalenia zatok. Przewlekłe zapalenie zatok może szczególnie utrudniać oddychanie z powodu długotrwałego zablokowania i stanu zapalnego. To z kolei może prowadzić do poważnych zaburzeń metabolicznych, przyczyniając się do rozwoju bezdechu sennego oraz niedotlenienia organizmu. I w tym miejscu pomocna może okazać się bromelaina. Tak jak powiedziałem, naprawdę mało jest naturalnych substancji, które wspomagają leczenie przewlekłego zapalenia zatok. Natomiast, jak czytamy w badaniu naukowym, co prawda małym, ale przeprowadzonym na ludziach, w badaniu pod tytułem Skuteczność i tolerancja bromelainy u pacjentów z przewlekłym zapaleniem zatok przynosowych, czytamy. Wstępne wyniki wykazują na dobrą tolerancję, kontrolę objawów i poprawę jakości życia w leczeniu przewlekłego zapalenia zatok za pomocą tabletek z bromelainą. Jak zatem widać, wracając teraz do początku naszego filmu, męty w oczach, drodzy widzowie, mogą wskazywać, że nasz organizm ma w sobie za mało przeciwutleniaczy, czy też enzymów rozpuszczających zakrzepy i że nasza dieta jest zbyt uboga w te związki. Dlatego warto je uzupełnić z zewnątrz. Natomiast tutaj uściślę jeden temat, bo na pewno takie pytania się pojawią. Chodzi mi oczywiście o dawki. Otóż, jakie dawki stosowano w badaniach naukowych? Otóż w badaniach naukowych dawki wahały się od osiemdziesięciu do czterystu miligramów bromelainy dziennie, ale albo dwa, albo trzy razy na dzień. Drodzy Państwo, i to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję, że jak zawsze zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.